Katarzyna Szymon, zwana Katarzynką, urodziła się w 1907 roku w Studzienicach. Już od dzieciństwa Polka była wyjątkową osobą i potrafiła kontaktować się z drugim światem. Gdy miała tylko 5 lat, wybiegła w bardzo cienkiej sukience na mróz po awanturze ze swoim nietrzeźwym ojcem. Dziewczynka wykrzykiwała, żeby Jezus sprawił, że jej tatuś przestanie pić. Wtedy to właśnie mała Katarzyna po raz pierwszy usłyszała głos Jezusa, który wyznał jej, iż jej pragnienie będzie spełnione. I rzeczywiście przestał pić. Już od najmłodszych lat kobieta miała więc niezwykłe doświadczenia, jednak jej życie zmieniło się całkowicie, gdy doznała stygmatów, przez co nawiązała stałą mistyczną więź z Jezusem Chrystusem. To wtedy zaczęła nie tylko doświadczać wizji przyszłości, ale i zauważyła, że jest w stanie przebywać w dwóch miejscach jednocześnie. Wszystko miało się rozpocząć od wydarzenia, gdy Katarzyna bawiła się z dziećmi. Nagle w jednej chwili kobieta zamarła, jakby znalazła się w stanie głębokiego transu. Wiele osób próbowało ją obudzić, jednak im się nie udało. Dopiero po czasie nagle kobieta wróciła do żywych, jakby nic się nie stało. Inne z jej mistycznych doświadczeń polegało na tym, że nagle w czasie modlitwy z dwoma innymi kobietami Katarzyna Szymon nagle zamarła i zaczęła przemawiać innym, choć dalej kobiecym głosem. Katarzyna przedstawiła się wtedy jako Maria Magdalena i zaczęła mówić, iż zachowanie czystości to bardzo ważny klucz do nieba. Nie tylko Maria Magdalena miała jednak wstąpić do ciała Katarzyny, ale też na przykład ojciec Pio czy Matka Jezusa. Co więcej, kobieta miała nawet rozmawiać z Jezusem. Na początku w języku polskim, a potem w innym nieznanym języku podobnym do hebrajskiego. To właśnie dzięki kontaktom z istotami duchowymi jasnowidzka dowiedziała się, że władze komunistyczne planują ją pojmać. Wtedy to Katarzyna uciekła, jednak nie tylko ówczesne władze ją prześladowały, ale też wielu księży, którzy twierdzili, że jasnowidzka jest fałszywym prorokiem. Pewnego dnia Katarzyna doświadczyła wizji Maryi, która zapowiedziała, że jeśli miejscowy ksiądz nie przestanie jej prześladować, wtedy ten duchowny jeszcze w tym tygodniu straci swe życie. I tak się stało. A jak twierdziła wizjonerka potem, jego duch przyszedł do niej w nocy, prosząc o przebaczenie. Kobieta doświadczyła tej wizji Jezusa, który stwierdził, że odbiera jej wszelkie zaburzenia ciała. Pozostawia jedynie stygmaty. To był czas, gdy kobieta mocno chorowała, jednak po tej wizji wyzdrowiała. Kobieta często też doświadczała bilokacji, czyli zdolności przebywania w dwóch miejscach jednocześnie. Jak podają świadkowie, wizjonerka przebywała z nimi w salce podczas modlitwy na Górnym Śląsku. W tym samym czasie jej duch miał zostać wysłany do Afryki. Jej ciało w Polsce robiło uniki i krzyczało, obawiając się ataku. Dopiero po powrocie Katarzyna Szymon wyznała, że jej duch przebywał w Etiopii, gdzie toczył się potężny konflikt zbrojny. Co więcej, według świadków Katarzyna korzystała z bilokacji bardzo świadomie i pojawiała się w mieszkaniach swoich sąsiadów, na przykład by obudzić ich wczesnym rankiem.
Świadkowie mówili też bardzo często, że w czasie swych mistycznych doświadczeń Katarzyna stawała się tak ciężka, że nawet wielu mężczyzn nie było jej w stanie podnieść. Katarzyna co więcej słynęła z tego, że całymi tygodniami mogła nic nie jeść, a jedynie czasami coś wypiła. Co więcej, Polka dokonywała też telekinetycznych wyczynów, kiedy potrafiła unieść hostię za pomocą sił umysłu. Katarzyna Szymon była jednak głównie znana ze swoich stygmatów, które potwierdziła dwójka lekarzy. Stygmaty pojawiły się na jej ciele na kilka godzin i wydobywał się z nich piękny zapach kwiatów. Jej więź z Jezusem była tak potężna, że na głowie miała ślady po jego koronie cierniowej. Często też upadała 3 razy, podobnie jak Chrystus, w czasie drogi krzyżowej. Katarzyna Szymon słynęła też z tego, że dzięki swoim doświadczeniom mistycznym miała wiedzę na temat przyszłości i tego, co Bóg chce, a czego nie. Dla przykładu wizjonerka twierdziła, że kobiety nie mogą nosić spodni, a praca w niedzielę to ciężki grzech. Katarzyna słynęła też z tego, że przychodziły do niej dziesiątki osób. Wszystko dlatego, że posiada dary, które pozwalały nie tylko, by jej modlitwa była potężną i spełniała się, ale też kobieta posiadała umiejętność prześwietlenia duszy i wiedziała wszystko o osobie, na którą patrzy. Często przychodziły do niej żony, które nie potrafiły poradzić sobie z mężami, którzy ciągle pili. Dzięki niezwykłej modlitwie Katarzyny mężczyźni przestawali pić. Co więcej, kiedyś była u niej pewna para, która zaraz miała wziąć ślub. Jednak Katarzyna ich zszokowała, kiedy powiedziała im, że z zaślubin nic nie wyniknie, bo oboje wstąpią do zakonu. I tak właśnie się stało. Nie tylko jednak tak niezwykłe istoty duchowe jak Jezus czy Maria Magdalena przemawiały przez ciało Katarzyny Szymon. Kobieta kiedyś została poproszona przez przyjaciółkę, by pozwoliła jej porozmawiać z jej mężem, którego nagle straciła i nie mogła się z nim pożegnać. Wizjonerka spełniła jej prośbę i przywołała ducha jej męża. Mężczyzna pożegnał się z żoną, ale powiedział też, że jego ukochaną czeka też jeszcze jedna mroczna próba. Żona nie rozumiała, o co chodzi, ale po latach zrozumiała, kiedy to jej syn stracił życie, gdy uderzył w niego samochód. Kobieta dzięki swoim zdolnościom nawet raz wzięła udział w pewnym losowaniu i wygrała ogromne pieniądze, za które mogła żyć całe życie w dostatku, na wysokim poziomie. Jednak ona postanowiła, że wszystko odda na Kościół. Kobieta jednak słynęła z tego, że była bardzo surowa do duchownych i mawiała, że mają oni zbyt wiele grzechów na koncie. To być może dlatego Kościół tak ostrożnie podchodził do jej objawień, a kuria nawet wprost ujawniła, że jej stygmaty nie były nadprzyrodzone. Warto jednak wspomnieć, że o działalności Katarzyny Szymon bardzo dobrze wiedział polski papież Jan Paweł II i mawiał, że należy kobietę chronić. Katarzyna Szymon słynęła z tego, że głosiła wiele wizji i przepowiedni, które czasami dotyczyły Polski. Jako jedna z niewielu polskich wizjonerka miała objawienie dotyczące globalnego wydarzenia, jakie opisywało wielu jasnowidzów na całym świecie. Chodzi o 3 dni ciemności.
Katarzyna Szymon twierdziła, że nadejdzie czas, gdy światło na ziemi zniknie, a wszelkie urządzenia i pojazdy przestaną funkcjonować. Katarzyna Szymon wyznała, że podczas transu miała przez nią mówić Matka Jezusa. Przyjdą ciężkie czasy, już mego syna uprosić nie mogę. Nadchodzi chmura strasznie wielka i ciemne dni. Jak zrozumiecie to i co uczynicie? Błogosławię wam wszystko, błogosławię chleby i wszystko, co macie. I u kapłanów poświęcę wszystko. Musicie dać do poświęcenia wszystko sługom Bożym. Dopiero wtedy naprawdę poznacie, jaka jest wartość poświęconych rzeczy, gdy to się dziać będzie. Pokarmy i wszystko, co potrzebujecie, świece, zapałki, cokolwiek macie na ziemi, chleb, wodę. A gdy to będzie się działo, to zatykajcie i zaciemniajcie okna. Nie wychodźcie na podwórko i nie wyglądajcie na zewnątrz, bo nie wytrzymacie zła, które będzie szło. Tylko w pokojach bądźcie, uklęknijcie i módlcie się szczerze. Ze łzami w oczach proście. Jezu, ratuj nas, Jezu, ratuj nas, Jezu, wysłuchaj nas. Trzeba dużo prosić i wielka kara przejdzie po modlitwie i będzie jeszcze dobrze na ziemi. Przestańcie już grzeszyć, przeklinać, pić, kłamać. Żyjcie tylko w prawdzie. Jeden drugiego nauczajcie i nikogo nie oskarżajcie, a będziecie mieli niebo. Wizjonerka twierdziła też, że największe zniszczenia czeka Niemcy i Rosję. Natomiast nie mówiła, jak to wszystko wpłynie na całą Polskę. Natomiast twierdziła, że Śląsk będzie bezpieczny, więc tu Polacy i nie tylko powinni szukać schronienia.
W telewizji na żywo nagrano coś strasznego. Link do filmiku na ten temat w opisie.